Większość z Was zapewne zdążyła się zorientować, że rok szkolny rozpoczął się na dobre. Jak mówi jedna z popularnych telewizyjnych reklam, praca bez odpowiednich narzędzi nie ma sensu. Dlatego dzisiaj przychodzimy do Was z pomocą i pokażemy, jakie narzędzie może Wam się w tym roku przydać. Od wielu lat wiadomo, że większość laptopów kupujemy do nauki, a że na szybkim komputerze możemy uczyć się bardzo szybko, to zostanie nam jeszcze trochę czasu do zagospodarowania. Na przykład na gry. Wspomnianym we wstępie narzędziem, które chcemy Wam zaprezentować, jest stojący przed nami najnowszy model serii Lenovo Legion, a mianowicie Legion pięć Pro siódmej generacji z kartami graficznymi NVIDIA GeForce R T X serii trzydziestej. Jest to laptop gamingowy w pełnym tego słowa znaczeniu, ale nie tylko. Warto pamiętać również, że na dzisiejszym rynku laptopowym to właśnie takie sprzęty oferują najnowocześniejsze, najbardziej innowacyjne rozwiązania i zapas technologiczny, który pozwala nam użytkować je bez problemu przez kilka następnych lat. Dzięki temu takie laptopy jak ten idealnie sprawdzają się również dla profesjonalistów. Mówiąc profesjonaliści, mamy tutaj na myśli osoby pracujące na co dzień w środowiskach, które potrzebują dużej mocy obliczeniowej. Mogą to być graficy, osoby zajmujące się edycją wideo, czy osoby zajmujące się wizualizacjami architektonicznymi. Dziś skupimy się jednak na szeroko pojętej grupie uczniowskiej i przechodząc do konkretów, wytłumaczymy, dlaczego Legion pięć Pro to laptop idealny do grania i do nauki. Rozpocznijmy od rzeczy kluczowych. Co przychodzi większości z nas na myśl, kiedy mówimy o mocnym laptopie gamingowym? Tak, zgadliście. To przede wszystkim ultrawydajna karta graficzna. W Lenovo Legion pięć Pro siódmej generacji mamy do czynienia z najnowszą generacją kart graficznych NVIDIA GeForce R T X serii trzydziestej w najmocniejszym wariancie T G P. Zanim zgłębimy się w meandry techniczne tego rozwiązania, możemy zapewnić Was o jednym i pewnie najważniejszym. Zagracie tutaj we wszystko. Najnowsze tytuły nie stanowią wyzwania dla sprzętu, przed którym stoimy. A co sprawia, że tak jest? Wspomniany już układ graficzny to druga generacja kart NVIDIA GeForce R T X, wykorzystująca przełomowe rdzenie R T, które umożliwiają renderowanie kinowej jakości grafiki w czasie rzeczywistym. Mówiąc pół żartem, pół serio, osoba wchodząca do pokoju może mieć problemy z rozpoznaniem tego, czy w chwili obecnej gramy w grę, czy oglądamy film. Oprócz tego mamy tutaj do czynienia również z technologią NVIDIA D L S S, kolejną przełomową techniką renderingu, mającą na celu zwiększenie wydajności laptopa oraz generowanie tego, co dla graczy najważniejsze, czyli większej ilości klatek na sekundę. D L S S wykorzystuje rdzenie Tensor odpowiedzialne za uczenie maszynowe. Korzystając więc z tak zaawansowanych technologii, mamy pewność, że nasza rozgrywka zawsze będzie na najwyższym możliwym poziomie. Same technikalia karty graficznej to jedno, ale oprócz tego otrzymujemy również pełne wsparcie środowiskowe w postaci programów i udogodnień, które mają maksymalnie pomagać nam w wyciśnięciu ze swojego komputera absolutnego maksa. Obserwując wszelkie platformy streamingowe, widzimy zdecydowany wzrost użytkowników chcących dzielić się tym, co robią na komputerze. I tutaj z pomocą przychodzi nam aplikacja NVIDIA Broadcast.
Aplikacja ta pozwala na łatwe zarządzanie Twoją transmisją, dzięki czemu możesz być spokojny o wysoką jakość dźwięku i obrazu przy jednoczesnym zachowaniu topowej wydajności. A jeśli chcesz zmienić tło, nic prostszego. Kilka kliknięć i gotowe. Widzimy zatem, że sama karta graficzna dostarcza szereg rozwiązań, które z modelu Legion pięć Pro czynią idealnego towarzysza rozgrywki i nauki. Nie zapominajmy o nauce. A i tak nie powiedzieliśmy jeszcze o wszystkim. Idąc dalej, należy zwrócić uwagę również na drugi z kluczowych komponentów, czyli procesor. W tym przypadku jest to Intel Core dwunastej generacji. Pewnie nie zaskoczę Was stwierdzeniem, że jest to najlepszy i najbardziej zaawansowany technologicznie procesor w historii. Dzięki hybrydowej architekturze mamy tutaj podział na rdzenie P-Core oraz E-Core. Pierwsze z nich odpowiadają za procesy wymagające dużej mocy obliczeniowej, drugie zaś wykorzystywane są do codziennych zadań. Co jeszcze zatem jest nam potrzebne, aby osiągać świetne wyniki w C S-ie, Fortnite czy innym Valorancie? F P S-y. Często tak brzmi odpowiedź. Im więcej, tym lepiej. F P S to ilość klatek na sekundę generowanych przez nasz komputer. Frames win games to hasło, z którym utożsamić mogą się miliony graczy. Połączenie świetnej karty graficznej z odpowiednim procesorem to połowa sukcesu. W tym miejscu warto wspomnieć o jeszcze jednej technologii idącej w parze z kartami R T X. NVIDIA Reflex, która minimalizuje opóźnienia systemowe w grach turniejowych. Prędzej namierzaj cel, zwiększaj precyzję, reaguj szybciej i wygrywaj. Kolejnym elementem laptopa jest matryca. Ta znajdująca się przed nami może pochwalić się kilkoma fantastycznymi parametrami. Rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset to gwarancja ostrego, realistycznego obrazu o niesamowitej szczegółowości, przydatne zarówno w grach, jak i w codziennym korzystaniu ze sprzętu. Większość z Was pamięta na pewno lekcje online, gdzie przed ekranem komputera spędzaliśmy długie godziny. Im wyższa rozdzielczość, tym niższe zmęczenie oczu. Warto zatem zadbać o to, by nasze oczy nawet po wielu godzinach przed komputerem nie odczuwały tego zbyt mocno. Wysoka rozdzielczość to również większa przestrzeń robocza. Jeśli piszecie wypracowanie na język polski, bądź przygotowujecie rozbudowany arkusz Excel na lekcję informatyki, będziecie w stanie wyświetlać zdecydowanie więcej treści na ekranie o wyższej rozdzielczości. sto sześćdziesiąt pięć herców częstotliwości odświeżania to również szalenie istotny element. Po pierwsze, sama płynność obrazu jest niezakłócona, a po drugie, rozwiązanie to pozwala nam na osiągnięcie przewagi nad naszymi rywalami w grach online. Każdy ułamek sekundy ma znaczenie, a jeśli to my widzimy przeciwnika ułamek sekundy szybciej niż on nas, to dalszego ciągu tej historii nie musimy wam tłumaczyć. sto procent pokrycia palety barw S R G B to też element, który dla części może być dość zagadkowy, ale w bardzo łatwy sposób wytłumaczyć możemy jego użyteczność w codziennym użytkowaniu. Zdarzyło wam się kiedyś zamówić coś przez internet i w rzeczywistości kolor różnił się od tego, który widzieliście na ekranie monitora? Być może to właśnie ekran waszego urządzenia przekłamywał barwy. Dlatego, aby być pewnym, że czerwona bluza, którą kupiliście, faktycznie będzie tak samo czerwona w rzeczywistości, pamiętajcie o tym, żeby wasz laptop, tak jak Legion pięć Pro, posiadał pełne pokrycie palety barw. Wsparcie technologii G-Sync pozwala również na synchronizację klatek generowanych przez kartę graficzną z częstotliwością odświeżania matrycy.
Jeśli to, o czym mówiliśmy, jeszcze Was nie przekonuje, zwróćmy uwagę na kilka aspektów użytkowych laptopa. Zacznijmy od designu sprzętu. Jest on stonowany, ale jednocześnie przykuwający uwagę. Hasło stylowy z zewnątrz, drapieżny wewnątrz idealnie oddaje ducha serii Legion. Rozwiązanie, które ułatwi Wam również organizację swojego miejsca pracy, nauki, gry, to zamontowanie zdecydowanej większości portów z tyłu obudowy. Biorąc pod uwagę, że laptop często staje się bazą dla kolejnych akcesoriów i urządzeń peryferyjnych, pozwala nam to na łatwe i estetyczne zarządzanie kablami. Możemy bez problemu wypuścić je za biurko, nie zabierając sobie przestrzeni na książki i zeszyty. A jeśli ktoś z Was lubi mocno szarpnąć myszką w trakcie gry w C S A, może być spokojny. Nie powinien przypadkowo wyłamać sobie portu U S B. Jak już przy portach jesteśmy, warto zwrócić uwagę na ich mnogość. Do dyspozycji użytkownika oddajemy tutaj trzy porty U S B, dwa porty U S B C, port Thunderbolt oraz wysokiej jakości H D M I, złącze internetowe, słuchawkowe i zasilające. Nie powinniśmy mieć zatem problemów z podłączeniem całego gamingowego ekosystemu. Nad zabezpieczeniem poziomu wydajności czuwa system chłodzenia Cold Front cztery zero. Składają się na niego czujniki temperatury, dwa wentylatory wspomagane miedzianymi heatpipe'ami oraz radiatorami i cztery wyloty powietrza. Rozwiązanie takie daje nam pewność, że nie spotkają nas niepożądane skoki F P S-ów, a sama obudowa pozostanie cały czas przyjemna w dotyku. Możemy więc w pełni oddać się rozgrywce, nie myśląc o niczym innym. Użytkownik ma również możliwość zarządzania trybami chłodzenia, więc w momencie, kiedy tego potrzebujemy, możemy podkręcić pracę wentylatorów, a wieczorem, kiedy chcemy pooglądać ostatni film i kłaść się spać przed szkołą, możemy uruchomić tryb cichy, który nie będzie nam przeszkadzał. Jak już przy pracy wieczorem jesteśmy, wartym podkreślenia aspektem jest podświetlenie klawiatury umożliwiające komfortową pracę nawet przy zgaszonym świetle. Jeśli zapomnieliście napisać wypracowania, które macie dostarczyć rano, to bez budzenia wszystkich dookoła jesteście w stanie trafić w odpowiednie litery na klawiaturze. Laptopy Legion objęte są w standardzie dwuletnią usługą Premium Care, zapewniającą obsługę wysoko wykwalifikowanego technika przez infolinię, czat czy e-mail, priorytetyzację części, naprawę sprzętu z dojazdem do klienta oraz coroczną kontrolę kondycji komputera. Wszystkie szczegóły dotyczące Premium Care dostępne są w linku wyświetlającym się właśnie na ekranie. W zestawie ze sprzętem otrzymujemy również trzymiesięczną subskrypcję usługi Xbox Game Pass, która daje nam dostęp do katalogu wielu interesujących gier. Znajdziemy tutaj zarówno kultowe klasyki, jak i nowości. Bez problemu zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Podsumowując, Lenovo Legion pięć Pro siódmej generacji to sprzęt idealnie sprawdzający się zarówno do gry, jak i do nauki. Wyposażony w szereg udogodnień oraz mocnych software'owych rozwiązań, pozwala nam w pełni skoncentrować się na tym, co chcemy robić na sprzęcie. Nieważne, czy w danym momencie jest to nauka, czy pokonywanie kolejnych leveli i rywali w grach online.